Tak w końcu nagrałem poprawkę filmu z update'u i sprzedałem te auto, bo co miałem z nim zrobić, za to uzbierałem kasę na te nowe auto i dzisiaj z widzem je ocenimy. Tak się ono prezentuje. Muszę przyznać, że w środku wygląda naprawdę ładnie. Oho, mamy event widzowie, więc robię wam timelapsa i zobaczymy, jak się kradnie auta. Znalazłem te auto niestety bez widza, bo się zresetował i widzę, że już ktoś tam jest i chyba nie zdążę zabrać mu tego auta, ale jak się kradnie auta, to wygląda to nawet fajnie. No i się nie udało. No cóż, dużo w tym filmie się nie działo i dziękuję za oglądanie, a i w komentarzu możecie pisać pomysły na odcinki.